No i proszę Państwa, jesteśmy tutaj. Rolnicy, proszę, kocioł jakiś jest, zobaczcie. Zobaczcie, zawaj, zalewajka. Tak w strumieniu biorą. Specjalnie się goliłem, żeby na, na, na tą, ten protest, bo nie chciałem przybyć w tym. A nasze dzieci w rezerwacie cierpią głód. Tak, Hokka-hey się widziało Janusz Pijanka, widzicie. Kuchnia polowa, gdzie ludzka stopa stanie, tam pokarm dostanie.
Dzień dobry, widzę, że wsparcie z Ottawy przyjechało nawet do rolników.
Nie tylko z, nie tylko z Ottawy.
Widzę, że Indianie się włączają również.
Dla, ja jestem indianistą, dlatego że ja jestem rolnikiem, któremu ekipa Millerów Kwaśniewskiego sprzedała ziemię za czternaście tysięcy we wsi Klonowa. Ekipa Kwaśniewskich, Millerów, tak, sprzedała ziemię za czternaście tysięcy czterysta we wsi Klonowa, sześć dwadzieścia osiem. Wróciłem z emigracji, miałem y, pieniądze, około miliona dolarów, zostałem bez środków do życia. I jestem na każdej prawie manifestacji, gdzie tylko jest możliwe i prowadzę własny kanał na YouTubie i uważam, że to muszę być, mam półtora hektara ziemi ukrytych, nie mogę ich, ich na razie ani nic z nimi zrobić i ani traktora, ani ciągnika, chociaż miałem takie rzeczy, tylko dlatego, że, że zniszczyła mnie ekipa byłego, byłego rządu, platformiści wszyscy.
Czyli indiańscy rolnicy wspierają ten protest, ale władza się zmieniła, a pan dalej protestuje. Przeciwko tej władzy również.
Tak, tak, dlatego, że tak nie może być, bo ja, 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 jestem, ja jestem po prostu wy, wyrzutem społeczeństwa, głosem ludu jestem, miejscowego. Nadaję swoje, swoje programy codziennie z kamiennego wigwamu w Sieradzu. Proszę posłuchać, zapraszam na swój kanał YouTube i także trzeba, jeżeli nie będą z ludźmi, jeżeli nie będą ludzie ekologicznych rzeczy jeść, bo ja ostatnio ani plastiku staram się nie używać, ani, ani papierowe jakieś różne rzeczy, także kupujcie, nawet się myślę na wegetarianizm, indianizm się przerzucić, tylko dlatego, żeby, że za dużo jest pestycydów w ziemi, za dużo matka ziemia jest zatruta i ona się teraz buntuje i mamy odpowiedni czas do tego.
Super. Dziękuję. O przedstawienie jeszcze mogę?
Dziękuję. Janusz Pijanka, Człowiek w podróży.
Dziękuję.
Bo dlaczego? Bo uważamy, że musi być godna płaca za ciężką pracę. Jesteśmy, bo dzisiaj już minęło kilka dni temu, ale jest sto dni bezsilności rządów nowego ministra rolnictwa, wicepremiera Henryka Kowalczyka. sto dni, które nic nie zrobił. sto dni straconych dla nas, co może oznaczać też kolejne sto lat bez polskiej żywności. Komuś się to wydaje niemożliwe, a ja wam mówię, że możliwe. Tylko w poprzednim roku w Polsce zlikwidowano czterdzieści tysięcy gospodarstw, które zlikwidowały hodowlę trzody chlewnej. To jest niebywałe. Przez kolejne lata tracimy gospodarstwa, które hodują ziemniaki, produkują warzywa. Dziś przyglądamy się na, na to, jak przywożona jest żywność z zagranicy i my postulujemy dziś bardzo mocno. O co?
O to, by powiedzieć nie dla Zielonego Ładu w takiej konstrukcji. Tego głosu nie słyszymy od ministra rolnictwa. Tego
Wozu prowadź. Z chęcią bym mu dał, proszę Państwa, w tej chwili pióropusz założył. Nawet żałuję, że nie wziąłem drugiego pióropuszu. Proszę Państwa, moi goście na YouTubie, żałuję, że nie wziąłem drugiego pióropuszu, bo bym, bo bym yy, Michałowi na głowę wziął, żebym powiedział, wozu prowadź. Proszę bardzo. Unia Sieradzana, yy, Unia Agro, Unia Sieradz. Hokka-hey sie widziało Janusz Pijanka.